Wpłacając minimum 8,40 na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. A więc siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu, a ja na sam start przypomnę Wam, że nie otrzymujecie 10% bonusu do wpłaty, a otrzymujecie aż 20% bonusu do wpłaty, także teraz przy doładowaniu 100 zł nie otrzymujecie 110, a 120 zł. Do tego otrzymujecie darmowe skrzyneczki, w tym przypadku jest to 6 skrzyneczek, no i otrzymujecie możliwość zgarnięcia instant skinka, czy to od strony, czy ode mnie, ponieważ ja też mam konkursik, w sumie widzieliście wstaweczkę przed filmem. Dzisiaj przejdziemy sobie do ostatniej skrzyneczki eventowej IG Revenge. Evencik znika ze stronki, także przejdźmy sobie do ostatniej skrzyneczki, 10. skrzyneczki eventowej. Jest to skrzyneczka Cluck Duo. Oczywiście nie można tych skrzyneczek robić na Joker Mode, także będziemy sobie otwierać normalnie. No jeżeli starczy nam tak w miarę budżetu, a powinno starczyć i będzie sensowny czas odcinka, to pójdziemy sobie na Case Battle'a. No ale jeżeli będzie na przykład, no nie wiem, z 10 minut, bo tutaj będzie tak długo nam schodziło, no to nie będziemy już zbytnio przedłużać. Także poczekajmy sobie, zobaczymy, co będzie nam leciało. Na ten moment jest średnio 0 do 2. Dobra, teraz już jest lepiej, bo jest jeden proficik 1 do 2. No i już wygląda to troszkę lepiej. No ale jeżeli tak nam będzie leciało, no to powiem Wam, że będzie średnio 1 do 3. I szukamy czegoś, co może nas zbawić. No na przykład AWP Wildfire jakby poleciała za 300 zł, to by było fajnie, ale na ten moment, no jak widać, średniawka totalna. 1 do 4. Famasik Bad Trip i brakło nam 4 zł. 1 do 5. No i strasznie szybko to leci, strasznie szybko to leci. Skrzyneczka Ross ostatnio mi się tak naprawdę podobała. Tak fajnie sypała, a na ten moment, no tutaj te dwie ostatnie skrzyneczki, w sumie te dwie najtańsze skrzyneczki eventowe, no to średniawka. No ale mam nadzieję, że Wam leci lepiej niż mi i macie do tych skrzyneczek szczęście. Możecie zostawić swoją opinię w komentarzu, ponieważ no macie przy okazji szansę na zgarnięcie skinka. Standardowo dwie osoby skomentujących ten film zgarną sobie ode mnie skinka. 1 do 8, no nie brzmi to najlepiej, tak szczerze mówiąc. No i fajnie by było się przełamać. 1 do 9, no. Poprzednia skrzyneczka taka 2 na 10, to co, schodzimy niżej z poziomem 1 na 10?
Jak widać, niestety tak się dzieje. No to trzeba się udać na Case Battle'a. Udajemy się na Case Battle'a z tą skrzyneczką. Kluk Duo. No i zrobimy sobie na początek, no co, no z 15 tych skrzyneczek. No i zobaczymy sobie, a ewentualnie później zrobimy sobie jakąś wypasioną bitewkę, jakby to nazwać. Ale no poczekajmy sobie. Najpierw te tutaj. Dodamy sobie boty i zobaczmy sobie skrzyneczkę tytułową z odcinka, a najwyżej jak ta bitwa nam nie wyjdzie, no to zrobimy sobie jakąś droższą już ze wszystkich skrzyneczek eventowych, ponieważ tak jak mówiłem, evencik znika, to trzeba go godnie pożegnać. Na razie mamy 60 do 28 zł. O, dobra, troszkę się zbliżamy, ale tak to nie jest wystarczająco. Dobra, no poczekamy sobie, może uda się nam zgarnąć. I mamy Royal Dropika z mojej strony. W sensie, no z mojej strony, z mojego teamu, bo tej bot troll tak naprawdę sobie dropnął Royal Dropa. Ale no wychodzimy dzięki temu na prowadzenie, co prawda nieduże, bo jest to 40 zł i w tym momencie najprawdopodobniej to prowadzenie oddamy. No ale poczekajmy sobie do samego końca, jeszcze 8 skrzyneczek. No i nie zatrzymujemy się, lecimy po jak największy profit. Sprawdźmy sobie 30 zł różnicy. Ok, zwycięzcy swoją drogą mają już fajne profity. A tutaj leci niestety kolejny Royal Dropik. Także troszkę unlucky. Pewnie to będzie AWP Wildfire teraz. Nie, jest to kałaszek. Nie wiem, co to jest za kałaszek, tak szczerze mówiąc. Pierwszy raz go widzę na oczy. Jest to pewnie ten kałaszek z nowych kolekcji, które niedawno weszły. No ale no dobra, no, trudno się mówi. Nie jest on mi jakoś zbytnio w tym momencie potrzebny. Potrzebne by było mi zwycięstwo w tej bitwie. Aktualnie jest to 9 zł różnicy przed ostatnimi dwoma skrzynkami. I ja dropię sobie jeszcze Royal Dropa, także jest szansa i to dość spora. 82 zł i mamy 50 zł przewagi i tą bitewkę sobie wygrywamy. Także zrobimy sobie jeszcze szybciutko jedną bitewkę na zakończenie evenciku. Zobaczmy sobie wszystkie skrzyneczki, może nie, weźmiemy sobie jeszcze Jokera, dorzucimy. Weźmiemy sobie tą, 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 tą i tą weźmiemy sobie jeszcze, cyk, cyk. Dobra, na zakończenie evenciku i tego odcineczka 7 skrzyneczek, zrobimy sobie underdoga, także to jest oficjalne pożegnanie z evencikiem Egg Revenge, Egg, nie wiem jak to, Egg Revenge, już sam się pomyliłem. No dobra, no ale niestety jak widać leci nam za dobrze, a gramy underdoga, także no najprawdopodobniej jeżeli z tej skrzyneczki tutaj coś nam wyleci, to sobie nie wygramy. Właśnie o tym mówiłem. I chyba tak się wydarzy. Gold Arabeska, proszę bardzo. Proszę bardzo, chociaż 600 zł No jakby te Marble Fade jednak poleciały trollowi, a nie Nitro, to by było fajnie. No a jeszcze dropię pamiątkę rodzinną. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Życzę miłego dzionka i do usłyszenia w kolejnym. Siemaneczko.